Jaki majątek ma Doda? Odpowiedź może zaskoczyć. Doda funkcjonuje w show biznesie od dwudziestu lat. Ma pokaźne doświadczenie, ale jak podkreśla, jeszcze sporo do zaoferowania. Ile na tym zgarnia? Odpowiedź może Was zdziwić. Doda ostatnio intensywnie pracuje nad nową płytą, a niebawem podzieli się z widzami tajnikami swojego życia uczuciowego w nowym programie Doda. dwanaście kroków do miłości. Trzeba przyznać, że jeśli chodzi o wizerunek, Doda doskonale wie, jak zrobić na nim interes. Nie bez powodu weszła na rynek N F T i wszystko wskazuje na to, że nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa. Oprócz działania w branży rozrywkowej zajmuje się nawet nieruchomościami. W ubiegłym roku można było kupić od niej okazały apartament. Choć transakcję udało jej się sfinalizować, nie przechwalała się efektem. Sprzedaż jak sprzedaż. Jedno się sprzedaje, żeby zainwestować w kolejne, powiedziała Faktowi. Chociaż nie kryje, że w swojej karierze zdążyła zarobić sporo, to podkreśla, że cały czas inwestuje. Dopłakała podobno nawet do swoich występów tak, by były na najwyższym poziomie. Teraz nie myśli już o wielkich plenerowych koncertach, a pod uwagę bierze małe kluby. Co do majątku zaś, teraz zaznacza, że nie jest tak wielki, jak wszystkim mogłoby się wydawać. Przyznała niedawno w W P, że nie dość, że ostatnie lata ją sporo kosztowały, to nie zarobiła na dziewczynach z Dubaju. Zapytana przez Fakt o to, jak pokaźne jest jej konto, stwierdziła z rozbrajającą szczerością, że obecnie bogata jest jedynie wewnętrznie.